A światłość ja jak zorze rozbłyśnie nad Jeruzalem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Tę najświętszą ofiarę sprawujemy w następujących intencjach. Ksiądz proboszcz prosi o uwolnienie pewnej osoby z nałogu. Ja natomiast modlę się o radość życia wiecznego dla zmarłego Henryka Chobota w pierwszą rocznicę jego śmierci. Uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, abyśmy mogli godnie słuchać Jego słowa i składać najświętszą ofiarę. Panie, który nie przyszedłeś wzywać sprawiedliwych, ale grzeszników, zmiłuj się nad nami. Chryste, który przebywałeś z celnikami i grzesznikami, zmiłuj się nad nami. Panie, który chcesz raczej miłosierdzia niż ofiary, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Módlmy się.
Wszechmogący Boże, otaczaj swój Kościół nieustanną opieką, a ponieważ bez Ciebie śmiertelny człowiek upada, niech Twoja łaska powstrzymuje go od zła i kieruje ku zbawieniu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. Słuchajcie słowa Pańskiego, wodzowie sodomscy, daj posłuch prawu naszemu Bogu, ludu Gomory. Obmyjcie się i oczyście, usuńcie zło uczynków waszych sprzed moich oczu. Przestańcie czynić zło. Zaprawiajcie się w dobru, troszczcie się, troszczcie się o sprawiedliwość, wspomagajcie uciśnionych, oddajcie słuszność sierocie, w obronie wdowy stawajcie. Chodźcie i spór ze mną wiedźcie, mówi Pan. Choćby wasze grzechy były jak szkarłat, jak śnieg wybieleją. Choćby były czerwone jak purpura, staną się białe jak wełna. Jeżeli będziecie ulegli i posłuszni, dóbr ziemskich będziecie zażywać. Ale jeśli się zatniecie w oporze, miecz was wytępi, albowiem usta Pańskie to wyrzekły. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będzie. Temu, kto prawy, ukażę zbawienie. Temu, kto prawy, ukażę zbawienie. Nie oskarżam Cię za Twoje ofiary, bo Twe całopalenia zawsze są przede mną. Nie przyjmę cielca z Twego domu, ani kozłów ze stad Twoich. Temu, kto prawy, ukażę zbawienie.
Czemu wymieniasz moje przykazania i na ustach masz moje przymierze? Ty, co nienawidzisz karności, a słowa moje odrzuciłeś za siebie. Temu, kto prawy, ukażę zbawienie. Ty tak postępujesz, a ja mam milczeć. Czy myślisz, że jestem podobny do Ciebie? Skarcę Ciebie i postawię Ci to przed oczy. Kto składa dziękczynną ofiarę, ten cześć mi oddaje. A tym, którzy postępują uczciwie, ukażę Boże zbawienie. Temu, kto prawy, ukażę zbawienie. Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Odrzućcie za siebie wszystkie grzechy i uczyńcie sobie nowe serce i nowego ducha. Chwała Tobie. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił do tłumów i do swych uczniów tymi słowami. Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie. Mówią bowiem, ale sami nie czynią. Wiążą ciężary wielkie i nie do uniesienia i kładą je ludziom na ramiona, lecz sami palcem ruszyć ich nie chcą. Wszystkie swe uczynki spełniają w tym celu, żeby się ludziom pokazać. Rozszerzają swoje filakterie i wydłużają frędzle u płaszczów. Lubią zaszczytne miejsca na ucztach i pierwsze krzesła w synagogach. Chcą, by ich pozdrawiano na rynkach i żeby ludzie nazywali ich rabbi. A wy nie pozwalajcie nazywać się rabbi, albowiem jeden jest wasz nauczyciel, a wy wszyscy jesteście braćmi. Nikogo też na ziemi nie nazywajcie waszym ojcem. Jeden bowiem jest ojciec wasz, ten w niebie. Nie chciejcie również, żeby was nazywano mistrzami, bo jeden jest tylko wasz mistrz, Chrystus.
Największy z was niech będzie waszym sługą. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Oto słowo Pańskie. Kto się poniża, będzie wywyższony, zatem z pokorą prośmy Ojca Niebieskiego. Módlmy się za Kościół Święty, aby przez pokutę wzrastał w świętości. Ciebie prosimy. Módlmy się za naszą Ojczyznę, aby Pan Bóg dał jej pomyślny rozwój duchowy i materialny. Ciebie prosimy. Módlmy się za zniewolonych nałogami, szczególnie za osobą polecaną, za osobę polecaną podczas tej mszy świętej, aby zaufali Bożemu miłosierdziu i porzucili zło swoich czynów. Ciebie prosimy. Módlmy się za zmarłych, szczególnie za Henryka, aby Pan w swoim miłosierdziu przygarnął ich do siebie. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas tutaj zgromadzonych, abyśmy otwarli serca na przyjęcie i rozważanie Słowa Bożego. Ciebie prosimy. Prosimy Cię, Panie, okaż nam swoje miłosierdzie i wysłuchaj łaskawie naszych błagań przez Chrystusa, Pana naszego. Bądź litości, Boże nieskończony, według wielkiego miłosierdzia swego, według litości Twej niepoliczonej. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bądź w hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, dzięki hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem nagłego krzaku i pracy rąk ludzkich. Tobie przynosimy, aby stał się dla nas napój duchowym. Przez przed Tobą. Bo ja poznaję wielkość mojej I grzech mój zawsze przed mymi oczyma. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Miłosierny Boże, uświęć nas przez tę ofiarę, którą Tobie składamy. Uwolnij nas od ziemskich przywiązań i udziel nam darów wiecznych przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze, Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały. Ty przez post cielesny uśmierzasz wady, podnosisz ducha, udzielasz cnoty i nagrody przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez Niego Twój majestat uwielbiają zastępy aniołów, którzy zawsze się radują w Twojej obecności. Prosimy, aby i nasze głosy przyłączyły się do nich, razem z nimi wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości.
Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Zbigniewem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o zmarłym Henryku, którego rok temu z tego świata wezwałeś przed swój tron, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Janem Chrzcicielem, Sebastianem, Janem Pawłem drugim i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Prośmy Ojca Niebieskiego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy winowajcom,
Naszym i nie wódź nas na pokuszenie, ale
ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo i potęga, i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec wprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży. Ciało i krew naszego Pana Jezusa Chrystusa, który łączy się życie wieczne. Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, Ty z woli Ojca za współudziałem Ducha Świętego, przez swoją śmierć dałeś życie światu, wybaw mnie przez najświętsze ciało i krew Twoją od wszystkich nieprawości moich i od wszelkiego zła. Spraw tak, żebym zawsze zachował Twoje przykazania i nie dozwól mi nigdy odłączyć się od Ciebie. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Panie dobry jak chleb. Życie wieczne. Żył, Panie, myśmy do nieba w drodze nie ustali. Tyś stał się manną ców przez ziemię dla tych, co dotąd przy Tobie wytrwali. Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od Twego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował. Zimy chwasty, bo łan dojrzewa, pachnie świeżym chlebem. Niech ziemia nasza stanie się ołtarzem, a chleb Komunią dla spragnionych Ciebie, Panie dobry, jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła. Boś Ty do końca nas umiłował, do końca nas. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, spraw, abyśmy posileni na eucharystycznej uczcie prowadzili święte życie, ufni w Twoje niewyczerpane miłosierdzie. Przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg, <clears throat> niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Przepuść, Panie, przepuść ludowi Twojemu. Panie, bądź na nas zagniewany na wieki. Przepuść, Panie, przepuść ludowi Twojemu.